Dzień dobry, witajcie w kolejnym filmiku z przepisami od Mazi. I kochani, dzisiaj trochę nietypowo, bo nagrywam ten filmik podczas przygotowań świątecznych i już zrobiłam trochę i stwierdziłam, że będę nagrywała kilka potraw. Między innymi będę robiła kotlety sojowe, tak dobrze słyszycie, kotlety sojowe a'la ryba po grecku. Także potrzebujemy dwie małe cebulki albo jedną dużą, do tego trzy marchewki, jedna pietruszka, koncentrat pomidorowy, połowa pora, tylko ta biała część. Będzie potrzebny jeszcze kawałek selera i ugotowane w bulionie, po prostu tak jak jest na opakowaniu napisane, nasze kotlety sojowe. Już są ugotowane, zaraz je odcedzimy. Teraz tak, cebulka pokrojona, por musimy pokroić, warzywka korzenne obrać i zetrzeć na średnich oczkach. Na rozgrzany olej dajemy naszą cebulę i wtedy możemy w ten czas starkować nasze warzywa. I co chwila tutaj będziemy dokładać. Od czasu do czasu trzeba to wszystko przemieszać. Gdy nasza cebula się już zeszkli, dodajemy białą część pora pokrojonego w takie półksiężyce. Takie grubsze paseczki, o tak. Oczywiście krojenie według uznania. Teraz do tego musimy dodać sól. Czosnek granulowany zawsze dodaję do wszystkiego. W tym przypadku biały pieprz. Czerwona papryka. Sporo czerwonej papryki. Oregano. W międzyczasie odcedzamy nasze kotlety sojowe i ścieramy nasze warzywa korzenne. Całość prezentuje się tak, więc dosypujemy teraz tych warzywek tak najpierw połowę. Za chwilę, jak trochę się ona przesmaży, znowu dodamy tamto. Dosłownie chwila, moment.
No, mamy całe, zobaczcie, jak fajnie. Dodamy teraz do tego jeszcze ziele angielskie. Tam w tle możecie usłyszeć mojego pieska. Ziele angielskie i dwa listki laurowe. Dodajemy dwa liście laurowe i około, nie wiem, taka ilość kulek wystarczy. Będziemy potrzebować pół litra wody przygotowanej. Na razie sobie 1/3 tak wlejemy i czas gotować te nasze warzywka właśnie do wyparowania wody i później dolać za jakiś czas kolejne i kolejne i tak aż do tego, aż nasze warzywka zmiękną całkowicie. Oczywiście przychodzimy tutaj i od czasu do czasu musimy przemieszać, żeby nam się tutaj nic nie przypaliło i nie przywarło do patelni lub do garnka, w zależności w czym robicie. Nasza pierwsza woda już wyparowała. Jak możecie zauważyć, jak nie zaparował obiektyw. Więc moim zdaniem jeszcze jest za mało ugotowane, więc doleję jeszcze raz. Zostało mi na trzeci raz. I znowu czynność powtarzamy do wyparowania. I zobaczymy, czy po 150 ml jeszcze dolejemy, czy niektóre zostało. Zobaczymy. Musimy poczekać, czas pokaże. Druga woda wyparowała, więc tą końcóweczkę dolewamy. Czyli zużyliśmy pół litra. I teraz dodajemy już koncentrat pomidorowy. Cały koncentrat, taką tubkę koncentratu pomidorowego. I musimy to wszystko ładnie wymieszać. Już ładnie wymieszaliśmy i teraz przedostatnia czynność przed nakładaniem do pojemnika będzie próbowanie i czy czegoś brakuje. I w tym przypadku damy jeszcze, gdzie pomidory, tam bazylia, u mnie suszona. Bazylia suszona wedle uznania. Odrobinę przypraw w płynie, czyli Maggi.
I jeszcze posypiemy liściem lubczyku. Bardzo lubię to zioło. Dodaję praktycznie do wszystkiego. Przemieszamy, chwilę podsmażymy i będziemy przekładać takie ciepłe do pojemnika, w którym będziecie chcieli przechowywać to w lodówce. Najlepiej smakuje schłodzone po kilku godzinach. U mnie będzie to stało 2 dni w lodówce. No, całą noc i już można jeść, o tak. Czym dłużej stoi, tym lepsze. Potrzebujemy wziąć sobie nasze jakieś naczynie, w moim przypadku jest to, i na spód kładziemy kilka. Ja to nawet je, o, rączki mam umyte, także nie ma kawałki, o ten mi się, nie, za małe. Zostawię takie większe. Zostawię takie większe i poprzekładam. O! I później przekładamy, nie przekładamy, tylko zasypujemy, zalewamy tymi pomidorkami i warzywkami. Połową. O, połową, ładnie. Pięknie. Ja nie wiem, jak wy tu widzicie, bo stoję w takim miejscu. I już teraz całość znowu przekładamy. I powiem wam, że można tak rybę robić, paluszki rybne nawet, nawet kurczaka. Nawet kurczaka, bo już też robiłam z kurczakiem. Fajny przepis. Bardzo smaczny, smakuje naprawdę wielu osobom. I teraz całość już, co zostało idealnie. Zobaczcie. Normalnie idealnie. Jeden pojemniczek. Taki od lodów litrowych już mamy. I to cały sekret moich kotletów sojowych a la ryba po grecku. Dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam do wykonania tego przepisu. Życzę smacznego. Do zobaczenia w przyszłym roku. Pa, pa!